Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Silent Hill. Poprzedni odcinek był po prostu potężnym ciosem prosto w, zno, prosto w nos od fabuły gry. Dowiedzieliśmy się, że Alex był w szpitalu psychiatrycznym i to najprawdopodobniej o nim była cały czas mowa, kiedy znajdowaliśmy zapiski o pacjencie z pokoju numer dwieście sześć. Dowiedzieliśmy się również, że zniknięcia w Shepherd's Glen nie są przypadkowe i ta oto pani za tym stoi. Chodziło o odnowienie jakiegoś starego przymierza, które zawarło, znaczy które zawarli założyciele miasta. Na domiar złego Curtis z wielką piłą mechaniczną poszedł do, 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 do L, chyba tak miało na imię. Zapewne będziemy musieli ją uratować. No i jeszcze, gdyby tego było mało, piramidogłowy na naszych oczach zabił naszego ojca, a Alex nic z tym nie zrobił. Nie wiem dlaczego. Ale teraz nie pozostaje nam nic innego, jak uzbroić się w to, co mamy, czyli tylko w nóż. Poje-, pojechać na tych środkach leczniczych. Mamy ich stosunkowo dużo. I zacząć zwiedzać to miejsce. Mam nadzieję, że padający deszcz mnie nie zagłuszy. Coś tutaj mamy. Tu są drzwi. Alex. Dobra, zamknięte. Tutaj jest korytarz. Możemy tu przejść. Tutaj czy tutaj? Nie, najpierw pójdziemy tam. Wow, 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 wow. Proszę mnie nie straszyć. Tutaj? Okej, tutaj możemy. Ale ja najpierw idę tam. Oho. Słyszałem kogoś. Gdzie jesteś? Nie, to ty jesteś mój. Ja ci dam się zamachiwać na mnie tą rurką. Zgiń w końcu. Dziękuję ci bardzo. Mógłby się posunąć. Kolejna ofiara chorych ambicji. To miejsce wygląda jak, jak nie wiem co, miejsce tortur. Dobra, tutaj jest zamknięte. Co my w ogóle wzięliśmy? A, stalowa rurka. Tego nigdy nie używaliśmy. Jasny gwint. Chorzy, chorzy ludzie.
Okej, ale popatrzmy, czy ktoś tu jest. Zapraszam do siebie. Kamera mi się bardzo brzydka. Ała. Oj, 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 oj. Coś ty, chłopie, zrobił. Przez chwilę zaczął myśleć. Znaczy nie myśleć, tylko się zamyślił. Dobra, co tutaj mamy? Tu coś leży. Amunicja, dziękuję bardzo. Tutaj nic, nic, nic. Na stoliku. Mhm. I przeżył ten pobyt dwuletni. Dobra, wzmianka o jakiejś książce. O, klucz, klucz. Do sektora trzeciego. Czyli tutaj. No to czyli i tak nie moglibyśmy się tutaj dostać bez tego klucza. Uuu, pistolecik. <laughs> Dziewięć pocisków. Dlaczego oni nam wszystko zabrali? Oddawać moje rzeczy. Tak skrzętnie wszystko zbierałem. Coś jeszcze tutaj w tym pomieszczeniu? Hmm. Co tu jest? Eyewash. Dobra, po co wam to było? Nie chcę wiedzieć. Lista ludzi. Na co ty się spojrzałeś? Dobra, nieważne. A to co to za pokój?
Okej. Czy coś tutaj możemy sobie znaleźć? Tutaj nic nie ma. Tu nic. O! <laughs> Piękne rysuneczki. I słyszę jakieś krzyki. Tędy możemy iść? Nie. Czyli musimy się wrócić do miejsca, z którego przyszliśmy. Oj, chłopie, chłopie. Pomszczę wszystkich. A, fucking shit. Z jednej strony cieszę się, cieszę się, że jak jest dwójka przeciwników, atakuje jednego, to drugi to drugi stoi z boku i nic nie robi. <laughs> Ale z drugiej strony, no, kiepski sposób na realizm w grze. Coś tutaj jest? Nie. Nie chcę wiedzieć, do czego te kontenery służyły. Naprawdę nie chcę wiedzieć. To też zamknięte. To również. Czy możemy tym pokrę... O, możemy. I niech zgadnę, zamknie się. Mhm. Czyli potrzebujemy naszej towarzyszki. Będziemy współpracować tak samo jak w kanałach. Dobra, kucamy. Skoro klucz mamy... Halo? Ktoś tu jest? Zapraszam. Ja naprawdę jestem przyjazny. No. I kolejny na naszym koncie. Te drzwi? Nie. Jakieś tutaj? Również nie. Tylko te zostały? Nie, jeszcze jedne.
Okej. Klucza nie mamy. Czyli tutaj idziemy. A, Alex, Alex, Alex. Nie mógłbyś sam wyciągnąć. Brawo. Dobra, jak to tutaj wygląda? E, spoko. O nie, no nie, nie, nie. Dalibyście sobie w końcu spokój. Gro, proszę nie klatkować w takim momencie. No ty chamie, sparowałeś mój cios. Gdzie jest drugi? Au! Ten jest twardszy. Potrafi walczyć. Dobra, uszkodził nas trochę. Dobra, tyle wystarczy. A myślałem, że w tym korytarzu chociaż będziemy mieli spokój. Okej, jest pokrętło, ale skoro brama jest podniesiona, nie na długo. Yy... O cholera, słyszę jak piła chodzi.
That's the price you pay.
Stukaniem w szybę jej nie pomożesz. O mój Boże. Zostaw ją, bydlaku. Tylko niech jej włos z głowy spadnie.
It's a damn shame that people mistreat such a nice little. You had a choice.
Jasny gwint, jak ja się mam do niej dostać? Nie możesz tego wyważyć? Nie. Okej. Dobra, nie interesuje mnie to. Jak, co i gdzie? Jasny gwint, szybciej, szybciej, szybciej. Jezu, jeszcze musi sobie rurkę wyciągnąć. Szybko. No i ja mam z tobą walczyć teraz? O, fuck!
You're going down.
Jasny gwint był...
Ile ty wytrzymasz? O, jak fajnie prysnęło na monitor. Jasny gwint.
Alex. My mother.
I'm sorry, El.
God, I can't believe this.
We gotta get you out of here. Come on.
No sorry, chciała nam przewiercić udo. Dobra. Udało się nam pokonać Curtisa. W pewnych momentach miałem wrażenie, że już nas ma, a zapewne spotkanie z tą piłą. Halo. No drzwi masz otwarte. Chodź, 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 chodź. Nie potrafisz drzwi otwierać. Aha, ty nie chcesz tu wejść w ogóle. O, o, co, co, co? Coś jakby doktryna wiary. I to strasznie chora doktryna. Każde dziecko zrodzone z ciała dzierży mm, skazę z ciała, z którego powstało. Jedyna droga, żeby mm, nie wiem, zabezpieczyć te udręczone dusze, żeby mogły żyć w czystości, jest oczyszczenie ich z ciała, znaczy ich ciał z ciała, z mięsa. Nie, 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 nie. Strasznie chore, naprawdę. Dobra, czy coś tutaj jeszcze jest? A w tej drugiej sali? Może tutaj coś? Tam w ogóle zostawiliśmy za drzwiami. O, klucz, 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 klucz. Pokój trzysta jeden. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, coś za tymi? Nie. Ona sobie tam da radę. Ja w nią wierzę.
Dobra, i tu jest jeszcze pomieszczenie. Dobra, chyba nic tu już nie ma. A przynajmniej taką mam nadzieję. Jeszcze tylko szybki rzut okiem. Nie, nic tu nie ma. A tutaj. Tu nic, nic. Okej. Dobra, już jestem, nie obawiaj się. Aha. Sprawdzałem te drzwi? Nie, nie sprawdzałem. <laughs> Czego ja się spodziewałem? Tutaj coś? Nie. Dobra, chodź. Przydasz się teraz. No, przeskakuj, przeskakuj. Jak za starych dobrych czasów w kanałach. No. I pamiętaj, nie zrzuć. Brawo.
Let's go.
A, tu, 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 tutaj. O, fucking shit.
You want a piece of me?
L, nie, oż kurde, jeden ma broń. L, nie zbliżaj się tutaj, czy jak ci tam na imię? Shit, shit, shit. Tak, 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 tak. A, jasny gwint. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Dobra. Ci z bronią stanowią problem. trzysta jeden. I zobaczymy, co tu... O, kolejny bardzo przyjemny pokój. O, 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 o. Notatka. Eksperyment się nie powiódł.
Jardych... Nie wiem, czy to będzie miało jakieś znaczenie. No, tego już się dowiedziałeś wcześniej, Alex. Coś może tutaj za tymi... Uuu. Tutaj nic nie ma. Ale zobaczymy, ile ten... dziewięć pocisków tylko. Dobra, niech im będzie. L, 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 posuń się, posuń się, a... <laughs> A to co to jest? Serio? Ho, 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 no to teraz będziemy się bawić. Ej, to mogli mi... Kurde. To teraz się wkurzyłem, że tą amunicję mi zabrali. Ale my wyciągamy właśnie nóż. Coś tutaj na tych półkach. O. A tutaj co? Pewnie serum. Tak. Dobra, to bierzemy. Chodź, chodź. No, dziękuję ci bardzo. Czy my możemy to rozbić? Możemy, ale... O, kolejna notatka. Tak, nikt nie chciał się do was przyłączyć, to... <laughs> Kawa i pączki są podawane, no. Nikt nie chciał się do was przyłączyć, to postanowiliście porywać ludzi. Zarąbiście.
Czy może gdzieś potwór wyskoczyć? Nie wygląda na to. Z tego pomieszczenia możemy się tutaj dostać. A później tam dalej. Dobra, zobaczymy. Dobra, nikt nie wyskakuje. Kolejne serum? Nie. Apteczka. Tu coś jest. A kolejna lista osób.